Publikuję posty ze wsteczną datą po to, żeby szefowa nie zorientowała się, że przez tydzień nie było nic nowego na fanpage'u. Takie zdanie usłyszałem ostatnio na szkoleniu, a dzisiaj porozmawiamy o trochę lepszym wykorzystaniu tej opcji. Zapraszam na nową serię pod tytułem 20 porad na lata 20. To będą krótkie filmy, które pomogą Ci poprawić skuteczność działań na Facebooku i Instagramie. Dziś pierwsza porada. Utwórz post ponadczasowy, który będzie stale budował rozpoznawalność Twojej marki. Docieranie wciąż do tych samych osób po prostu psuje Twoje efekty. Po co publikować 5 postów dziennie, skoro cały czas widzą je ci sami ludzie? Post ponadczasowy jest rozwiązaniem tego problemu. To jest post, który wyświetla się wyłącznie jako płatna reklama i cały czas dociera do nowych osób, bo w reklamie jesteśmy w stanie wykluczyć ludzi, którzy byli już aktywni na Facebooku lub na Instagramie, wchodzili na stronę internetową, oglądali filmy, dołączali do wydarzeń itd. Czyli wszystkich, którzy kojarzą już markę. I skierować tę reklamę do osób, które są w grupie odbiorców, a jednocześnie nie znają jeszcze firmy. Zawsze są jacyś ludzie, którzy nie znają jeszcze firmy, w każdym razie nie kojarzą jej z internetu. Nazwa ponadczasowy odnosi się też do tego, że treść się nigdy nie przedawni. To znaczy można ją czasami zaktualizować, ale treść mówi o tym, czym jest marka i do kogo chce docierać, z jakimi wartościami, więc w tym sensie jest ponadczasowa. Inaczej mówiąc, to taka wizytówka fanpage'a lub profilu na Instagramie. To post, który jest idealnym pierwszym kontaktem klienta z firmą i jednocześnie może być promowany za niewielką kwotę każdego dnia, nawet przez najbliższe lata. Trzeba go opublikować na fanpage'u właśnie ze wsteczną datą, żeby obecni fani go nie widzieli, no bo osoby, które już śledzą firmę, nie muszą jej poznawać od początku. Albo jeżeli chcesz wykorzystać tę opcję na Instagramie, to tam nie ma możliwości publikowania ze wsteczną datą, więc będzie trzeba zrobić taki post przez menadżera reklam i wtedy efekt jest ten sam. Jak wchodzimy na profil na Instagramie, to posta nie widać. Przykład znajdziesz tutaj, a szczegóły techniczne omówimy trochę dokładniej i przepracujemy na szkoleniu Facebook Instagram Pro, na które serdecznie zapraszam.